Jedynym chyba pracodawcą, rzucam taką tezę, może się mylę, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent mam szans ponad na, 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 na sukces. Jedynym pracodawcą w Polsce, który w stołówce firmowej sprzedaje wódę od rana do wieczora, jest Sejm i Senat R P, par-, polski parlament. To jest jedyne miejsce, gdzie mimo tego, że w każdej kadencji mamy narąbanych, leżących albo chwiejących się, albo bełkoczących posłów, czy posłanki, czy senatorów, czy senatorki, bo to się dzieje regularnie w każdej kadencji i barwy polityczne tutaj są, też jest pełna demokracja.
Że przychodzisz do pracy.
E, a tam jest bar za kratą, pewnie bywałaś, widziałaś nieraz, no tam o każdej porze dnia i nocy można walić. No. Ja nie przypominam sobie, żeby w T V N-ie, w którym pracowałem, żeby alkohol był, żeby w innych instytucjach, w
Natomiast ciekawa jestem, pamiętam, na, na,
No nie, nie
korporacjach były w
natomiast w redakcji
serwują.
stołówkach oprócz kotleta,
magazynu nie był.
<laughs> No okej, to już może poza nawiasem.
ale no to jest, to jest wyjątek, który potwierdza regułę, tak?
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost kropka p l, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.